O, kurwa!
No niewygodnie, niewygodnie, wstajesz, to trzeba się prostować.
Dla mnie, dla mnie.
Cześć chłopaki, jak wrażenia po pierwszym przejeździe?
No wiecie co, przeszarżowaliśmy trochę, ale no co, ogólnie, ogólnie chyba im plus.
A jakaś taktyka na drugi?
No full atak chyba, full atak i gonimy, gonimy czołówkę.
Czyli zero ostrożności?
Nie no, trzeba zachować trochę, ale powalczymy na pewno.
Dobra, dzięki wielkie. To może kierowca jeszcze coś powie?
Kierowca trochę błędów popełnił, więc tutaj kolega będzie mnie dopingował, żebyśmy szli naprawdę grubo, no i spróbujemy dogonić lancery.
Dobrze, że kierowca się przyznaje do swoich błędów.
Czasem trzeba.
No i dobrze, jedziemy dalej. Cześć, jak wrażenia po pierwszym przejeździe?
E, Troszkę kiepskie, ponieważ e, skrzywiliśmy felgę i uderzyliśmy dosyć mocno chyba już na trzecim zakręcie. E, Dlatego teraz będziemy się poprawiać.
Jakaś taktyka na następny przejazd?
E, Taka sama jak na pierwszy, czyli po prostu e, cięższa prawa noga i myślę, że to powinno wystarczyć.
I cały czas do przodu.
Zgadza się.
Dobrze, dzięki wielkie.
Dzięki śliczne.
Może kilka słów o całej organizacji.
E, Chciałem pozdrowić serdecznie cały Automobilklub Południowy e, z Jarosławem tu obecnym e, i dyrektorem Maciejem koniecznie.
Tak, tak, mamy logo.
Pozdrawiam.
Dzięki. Podoba się dzisiejsza trasa?
Bardzo fajnie, naprawdę, super.
Coś więcej?
Za ciasno troszkę jest miejscami, znaczy krzaki za blisko macie.
A jakaś taktyka na następny przejazd?
Spokojniej.
Spokojnie.
No.
Jak e, wrażenia po pierwszym przejeździe? Jakaś taktyka na następny?
No na następny taktyka taka, żeby nam weszła dwójka. No na pierwszym nam nie weszła, mam nadzieję, że na drugim nam wejdzie. I wtedy będzie.
Czyli cały przejazd na jedynce?
No nie, no aż tak nie, ale, ale chwilowe kłopoty ze sprzętem.
Cześć, cześć. Jak się podoba całość imprezy, jak organizacja?
No głównie smakują mi bułki.
Dobra bułka nie jest zła.
Nie, organizacja rajdu super. <clears throat> Place, grunt, że nie są takie ciasne, jako nie typowa Holandia jest rozciągnięte fajnie. Można się pobawić.
A coś od pilota, parę słów można?
Mi też się super podoba, naprawdę.
Dobrze, dzięki wielkie. Po pierwszym przejeździe?
No, bardzo fantastycznie, bardzo fajny kręciołek, zorganizowany jest bardzo profesjonalnie, zadowolony jestem. No, pierwszy przejazd jest taki, że no, czwarte, jakiś czwarty wynik mam, nie jest tak źle, tym bardziej, że jest to typowa seria. W porównaniu do innych, no to oni mają tam troszeczkę te silniki, skrzynie skopane. Na tej zasadzie, jeżeli mam taką czystą serię, oprócz niby koła zamachowego, także daję sobie jakoś radę.
Jakaś taktyka na drugi?
Na drugi, no nie jestem w stanie nic poprawić. Chcę tylko utrzymać ten wynik, który mam, bo <laughs> wiem, na co mnie stać i na co stać samochód. I w sumie no wiem, że jeżeli uszknę coś, to może jakieś tam ułamki sekund, ale naprawdę już będzie niedużo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Cześć, jak wrażenia po pierwszym przejeździe, jak trasa się podoba?
Wiesz co, bardzo ślisko, dużo syfu, szutru, dziury, ciężkie warunki, no ale myślę, że dobrze pojechałem.
Ale to chyba więcej urozmaicenia.
No ciekawie jest na pewno, nie można narzekać.
Wrażenia po pierwszym przejeździe.
Trasa ogólnie fajna, trochę auto zawodzi, ale ogólnie jest fajna impreza. Organizacja bardzo fajna.